No i moi, no i moi drodzy, ten przyrząd zrobiony. dwadzieścia milimetrów wysokości profila. To przy pięćdziesiątce, do której będę spawał, środek, e, środek w osi wypadnie ta strona tego uchwytu. Później przekładamy na następną dwudziestkę, wtedy już będziemy mieli czterdzieści milimetrów wysokości i na osiemdziesiątce profilu wypadnie na czterdzieści pięć. Także tu od osi będzie przesunięte, tu będzie w osi do góry, tam będzie w osi do dołu. Także jeżeli złożymy, będzie równiutko po środku. Tu mamy dwadzieścia centymetrów z jednej strony, tu mamy dwadzieścia centymetrów z drugiej strony. pięćdziesiątka jest tak dla poglądu tylko zrobiona. Zaczepiamy, ustawiamy, wszystko jest do kątownika i zaczynamy spawanie.